Siemanko, ja jestem Homie. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Kanał zbliża się do 1000 subskrypcji, o ile już nie osiągnął tego pułapu. No i z tej okazji postanowiłem nagrać coś specjalnego, a mianowicie Q&A. To znaczy, to nie jest jeszcze postanowienie. Musicie wyrazić chęć, że chcecie, abym odpowiedział na wasze pytania. Ten film będzie krótki, ale po prostu nagrałem go tylko dlatego, żebyście mogli zadać tutaj swoje pytania, żebym nie musiał szukać po innych filmach i tak dalej. Więc jeśli macie jakiekolwiek pytania do mnie związane z kanałem, czy może częściowo życiem prywatnym, chociaż zobaczymy, na które będę odpowiadał, na które nie, no to zadajcie je tutaj pod tym filmem. No i postaram się może pod koniec następnego tygodnia takie Q&A dla was nagrać. Także cóż, z mojej strony na dziś to tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.